Hej, hej, tu hejtujący hejter, witam was bardzo serdecznie, razem ze mną jest
Kubixons?
i Dasa, który jest gdzieś polaz i tylko słychać jego stream w tle niestety. Czy nie jego, tylko z Gamescomu, ale słuchaj stream, dobra. No i w naszym teamie mamy Karmę, Fizza i Maokaja, w przeciwnym teamie mamy Shena, Amumu, Mastera i to jest kolejny mecz z brązów, który jeszcze nie nazwałem, to jest który czwarty, tak? Czwarty mecz nagrywany dzisiaj, czwarty mecz z brązów.
Tak.
I jesteśmy już w grze. Nie mam pojęcia, co się na karmie buduje. Gram pierwszy raz karmę, dopiero kupiłem karmę. Nie mam pojęcia, co się na niej zbuduje. Nie wiem, co się dzieje. Idę na bota. Hmm, czemu ja mam takiego małego tego? Może wyłączymy sobie to.
Se wyłącę, to se wyłącę.
Se wyłączę to, panie. No i wrócił. O, Dasa jest, tylko nas nie słucha po prostu. No spoko.
Można. A co runy mam?
Jestem jak coś. <clears throat>
No, już jesteś, tak?
No tak, już.
Przez trzy trzy.
Przez e, ziet.
Idziemy?
No co, my nie idziemy?
Mamy pierwszy damage. Mamy pierwszy damage.
Mam E i Max, jak coś też.
Pierwsze early. Pierwsze early w ogóle. <laughs> Co ja mówię teraz? I czemu się słyszę podwójnie?
Report.
Ma, a, Maokai nóg.
Ale damage...
Maokai nóg.
Ale damage od y, ciebie, nie?
No.
Jak dostali, to...
Wzmocnione Q, nie?
To karmę miażdży na początku.
Tak, to, to, to jest... Ani, ani na początku, ani ten... Zawsze miażdży. To rozwalało, jak dostawało. Prawie tyle co combo Orianny z, z ulta. A, ty idziesz w górę, dobra.
Jak chcesz, to możemy się mogli iść na bota. Mi to
Nie, nie, spoko. To obojętnie.
W sumie co za różnica, to nie są naleśniki, tu nie trzeba mieć strategii.
Dokładnie.
Jak to nie? Ja w minuta pięćdziesiąt dziewięć kończę wraty. A ten. A mu na lejnie. Jest.
Jutro będzie dobry mecz.
Fnatic?
No, Fnatic i E G. O.
A P Shen, A P Shen. Kuba, ktoś cię oglądał ostatnio.
Cholera.
Zszedł A P Shen. Po apteczkę może poszedł.
Jak ktoś Kuba, to może zatankować.
Dobra. Skończę z tego wariata. Razem Shena.
Uważaj. Uważaj.
Enter.
Idę do ciebie.
Heal, tarczę czy coś.
Idę, idę, hejter.
Dobija Mumu.
On padnie. Szkoda, że nie mam Q.
No, last hit.
No nie.
Nie mam jeszcze, nie mam jeszcze tej tarczy, wiesz? Dopiero drugi level.
Dobrze.
No, Alpha Strike mi musiał sięgnąć. Już myślałem, że ucieknę zamieniony dalej.
Maksuję E jak coś.
Ach.
Miałeś rację, na L C się to maksują.
Ach!
Myślałem, że trochę trolujesz mnie z tym, ale...
Tak, nie wiadomo kiedy troluję, a kiedy nie, no nie?
A, nie wiadomo, kiedy on troluje, a kiedy nie.
Ach!
Nie wiadomo! A, maklier.
Nie, następnie nie trollowałem.
Może dlatego, że to będzie miało tak krót, krótki cooldown na, na maksymalnym poziomie.
O, Shen do... Ała.
Co, a mu muszę nie zbanowany, co? Musisz flashować.
Mamy mu Shen nie zbanowani, G G. Outplay. Ale jakie ganki robią w ogóle O P tutaj ci goście?
Co?
W ogóle co mi daje to mantra, jak wzmocnię se to?
Co? W to heala i stun.
Mhm.
Czyli W to się heala bardziej, czy nie? A tarcza to dajesz A O E.
Możesz chyba przyjść na gang.
Spoko, idę.
Może żal, myślałem, że się wbijam, ale nope.
Więc zdziwiło mnie to trochę, ale...
Nie ma, nie masz, nie ma Shena.
Że tak powiem po prostu...
O, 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 lol, to było nice.
To akurat wiedziałem, że się da odpychać.
Wiesz co zrobił? Jak go chciał tamtnąć?
To odepnął.
Tak.
Już te, ostatnio nam napisali, że to jest broken meta, jak y, ten Ezreal zrobił Arcane Shifta i dopiero później y, ten wszedł.
Kurde. Chciałem go zeksastować i...
O, hejter.
Nie zdążyłem. Bo ja idę full A P tutaj, wiecie.
No dobra, zabiłbym go już, ale akurat przyszedłem.
Patrz, jak minion na spacer poszedł.
<laughs> To jest fajne.
No, też mnie gonił.
Ale zauważcie, tutaj są trochę broken te minion, minion, te ścieżki ich, nie?
Tak.
No to w ogóle to mapę.
Powinno być coś takiego jak na przykład z klonem Shaco albo duchem Yoricka itp. Powinni się resetować. Po, po jakimś oddaleniu od linii. Nie, że na przykład z bota możesz praktycznie przesunąć na mida miniona.
On w sumie to nie byłoby głupie.
Mhm.
No czasami sobie chodzę tak, no nie? Na samą rzecz, sobie mi się nudzi.
Widzisz?
Czekaj, zobacz, czy mogę sięgnąć. Nie mogę sięgnąć niestety.
Ja idę na bota.
O, ale damage.
Poczekajcie chwilę.
Chodź, już ma to ma. Fizm, Fizz fajny. O, i przeczytaj się go.
Dobry na Ahri jest Fizz, więc trzeba by się nauczyć teraz.
A co?
Na Ahri, więc bo czuję, że to może być rzeź.
Coś na tej karmie buduje.
Szczerze?
Morello jest dobre pierwsze.
A z czego się buduje Morello?
Z, e, Cage Lucky Pika kiedyś?
I taki...
Czy teraz?
Ta.
Chum in the waters. Nie, chum the waters.
A co daje Morello? Morello? <laughs> Nawet nie wiem, co ten item daje.
Cooldown reduction, healing i A P. I jest tani.
Mhm.
Pan złapałem Shena.
Złapał kozak Tatarzyna!
Nie mam ulta. Idzie do ciebie ten, ale ja też idę, więc spoko.
No niech przyjdzie. Shen wpadł w strapę dwóch. Moich tych. O, to można przejąć. Ją? Tam nie ma jak coś, tak sobie po prostu. Biuruję im jungle.
Nie wiem, ja pokuję.
Spoko ma animację le- autoataków.
Łatwo, nie?
Mhm.
Shen się tu czaił. Idzie, do, zabrał nasionko. Suplinga! Suplinga, Boże, saplinga. Tu też coś wybuchnęło. Jestem jak coś, ubezpieczam.
Ubezpieczam.
Ubezpieczam Maokai i podlecam się. Gregor bit. <laughs> A się boją.
Strasznie, no.
<laughs> To masz siódmy poziom, no nie? No ale.
Przechodzę z szóstym, a mu, a mu na lajcie farmi na tym.
A mu na plecy wam wbiję.
Dawaj.
I Shen.
Good for them.
Wow.
Maksuję to, no nie?
Czo ten Shen?
To max.
Gonię się z Shenem.
Jak go złapię, to sultujesz, dobra?
Dobra, dobra.
Tam widzę, że odpuścił. Masz farmę. <laughs>
Ja dziękuję.
O, ja level będę mieć przynajmniej.
Dawajcie, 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 dawajcie.
Możesz łapać.
O, sam się złapał.
Nie będę tracił ulta, bo jest tu hejter. To ja mogłem ci zostawić.
Oj tam, oj tam. Topa? Shena zabijamy?
Mówił do mnie. <laughs> Nie no, no pewnie, że na Shena.
Możesz mnie przyspieszyć. Jest wasz.
Heal. Tak spod spellvampa go pod pasywa zrobić? Hmm. Nie.
Nie. <laughs>
A, to od życia to H P robimy. Przestań przejmować.
Co się, co się maksuje drugie? Tarczę?
Ta.
Chyba tak. Nie wiem jak na L C S się wmaksowali, ale tak mi się wydaje. Ale ten mecz mnie rozwalił. Strasznie mi się podobał.
Który?
Mm, E G kontra Alternative.
Dawaj go.
O, nie trafiłem.
Nie zadałem damage'a z tego, zauważyliście?
Z czego?
Z E.
Czyżby Bóg?
A trafiłem na sto procent.
The power I cannot control. Ale zaodplayował fi... <laughs> Nic nie zrobił, jednak umarł po prostu. To nie wiem, co z nim zrobić pod A P. A to.
Widzi widziałeś to, hejter?
Nie.
Nie wi no przyużyłem E i nie zadało minionom damage'a.
Ale nie patrzyłem się, szczerze mówiąc, więc po prostu dlatego nie widziałem.
To trzeba iść na jungle.
Szkoda.
Dobra.
Hm.
Co było?
Boom, damage.
Masz E?
Boom, damage.
Co ja mam E?
No.
Tak, ale to nie jest zawsze. Czasem działa, czasem nie, ale poważnie.
Myślę, podobno naprawili tego buga, szczerze powiem.
Podobno tak, ale teraz naprawdę. Dwa razy nie zadało.
No to nie naprawili, no Riot please, no nie? This power I cannot control, cause I'm noob. Jak rzucę ulti Maokaja w krzaki, to będzie je widać poza krzakami?
Wątpię, to chyba tak jak z Nunu.
Zajebiście.
Ale ja ich tu obijam.
No to weźmiemy topa.
To są ci sami goście, czy nie?
Znaczy... Co?
<laughs> W
Ten
A jest...
T F?
autoatak, ten autoatak dla asysty, nie?
W T F ten gość?
Nie wiem.
Śmiesznie to wyglądało.
Nie wiem, co oni robią w sumie. Aż do nich napiszę.
Ty zabiłeś lol. <laughs> Wiedziałem.
Eh.
A to zaodplayował.
Miałby jakby ten minionek nagle się przerzucił.
<laughs> Ja bym nie miał, ale bym już tarczę miał, więc spoko.
Co po Morello? Kieliszek?
No nie wiem, śmieszniejsze jest to, że w ogóle mają mnie gdzieś. Nie, Rabadona.
Robię... Robię Unholy Graila, walić to.
Nie rób to, ja tak zrobiłem na normalu, potem brak damage'u.
Oni robili tego. Void Staffa i Rabadonkę.
No to pójdzie teraz Rabadonka i Wojca. <laughs> Datrzen. Odwracasz się?
W T F.
Dawaj.
Daj mi tarczę, no.
Ja nie ogarniam, co się dzieje, biorę inhibitor już.
Nie będę cię tak wyrąbane?
Tak, ja, ja spuszowałem dwa turety, nikt nie przyszedł.
Dobrze Shen można powiedzieć.
Well played, Shen, nie?
Tak.
Patrz, jest master. Master odpali ulta, żeby ucieknąć.
Żeby uciec. I ty ucieknąć.
Czy ty ich zabijesz?
Przecież ty ich zabijesz. <laughs> Jakie big playsy tam zrobił.
W T F! Myślałem, że dobiłem już.
Nope. Jeszcze dwa.
Nope. Nope. Dobra, <laughs> przeszedłem dwa tysiące golda.
O, nie poszła ryba.
Mm, nie wyciągnąłem tego dalej.
Fajnie, fajnie to wyglądało, jak ryb, ryba Fizza w tym y, Q, Q tej. O, za szybkie zniszczenie troszeczkę zrobiliśmy.
Dobra, nie bierz tego inhiba jeszcze, nie bierz, dajmy im coś.
Chodźmy, zrobimy sobie Wajmowa. Wojmowo.
Na przykład.
Pająka. Tu, tu chodź, chodźmy, zabijemy Eliskę.
Dobra, <laughs> ten tam idzie. Bo mogę.
Idę.
P C O.
O.
Pa jaki szybki, pa jaki szybki.
Ten speed, co nie?
Moj! Tak się bierze. Tak się bierze pająki.
Good for you, Hazel.
No.
dwadzieścia cztery procent cooldown reduction daje.
To było dobre.
On flashnął?
Tak. Ale zaoutplayował.
Fuck. A, Dragon wysoki.
<laughs> Nie puszczaj tej wieżyczki. Nie.
Czemu nie wygrywamy tego?
Wygrywamy, ale...
Ale się jeszcze z nimi bawimy, tak?
Tutaj gramy tak, że muszą wieżyczki pu- puszcząć miniony.
Aha, dobra.
Wieżyczki? Chodź ten inhibitor zdejmie po prostu hejter.
Ja damage siekam.
Chyba ja. Jolo.
Siema Dasa.
O, i jeszcze jest z nami przy nagrywaniu. Nie, nie wyrzucony ze Skype'a.
O!
Teraz się możesz przedstawić.
Magister Szymon.
Tak jest. To właśnie on. To on! Ty, ja buty nie kup, butów jeszcze nie kupiłem.
Nie. A się teraz uzupełniam.
Ciśniecie tam ich?
Co?
Ciśniecie ich tam?
O, Maokai poda zarąbisty.
No wiem, a Maxu jeszcze? Saplensy?
Nie, Q.
Saplensy.
Saplensy.
Saplin.
Maksujesz saplensy?
Patrz hejter, Szymon, hejter, patrz na to.
On będzie po kolei każdego zabijał.
On ma strasznie tą farmę z tego Q bierze, co się czyści. A, tripla.
Saplensa zmaksuj.
Saplensa? Nie no, Saplensy ma na czwartym, a...
Nie no, ci to byli, ci to byli strasznie słabi gracze.
No coś to leci. Do, dosituj go, no.
G G W P.
Flashowo.
I zaszytowałem.
Razem ze mną byli.
Wilsons?
Dasa.
No.
Oraz.
Magister Szymon.
<laughs>
<laughs>
Dzięki, cześć.